Siema, zastała mnie dziś dość przykra sytuacja. Mianowicie przychodzę, przekręcam sobie fajnie kluczyk w stacyjce i zostaje nam kontrolka. Zużycie klocków hamulcowych. Ale że klocki mam powymieniane, tarcze są nowe, więc to nie mogło być to. Co się stało? Czujnik zużycia klocków oczywiście został przetarty. No, wypadł, coś się musiało z nim stać. Jest uszkodzony. Mamy już nowy. Zaraz go pokażę, jak to wygląda. Ściągniemy koło. Pokażę, jak go wymienić. Szybka sprawa, wystarczy de facto ściągnąć tylko koło i wszystko jest na wierzchu. Ale to za chwilę. Tutaj mamy nowy czujnik zużycia klocków z Febi. Nie jest to droga sprawa. Są de facto tylko dwa na samochodzie E czterdzieści sześć. Jeden przy lewym przednim kole i drugi przy prawym tylnym. U nas poszedł ten z przodu. Tak to wygląda. Tu jest wpinka. Jak ściągniemy zaraz koło, to pokażę dalej po prostu, jak to wygląda, gdzie to się wpina, gdzie to trzeba wpiąć. Jest fajnie jeszcze do zamocowania. Fajnie to wygląda, można to założyć. Dobra. Wyjadę autem, ściągnę koło i będziemy dalej pokazywać. Dobra, mamy koło ściągnięte i co się stało? Tutaj ten czujnik wypadł, się przetarł. Normalnie powinien być tutaj w tej wnęce tu. Tu powinien być wsadzony. Ale wypadł, więc co trzeba zrobić? Trzeba go całego porozpinać. Tu te wszystkie te. Tak, ściągnąć z tego. Tu z tyłu jest kolejne mocowanie. Wyszedł. Wyszedł. Otwieramy kostkę. I tu też trzeba to rozpiąć wszystko. I po prostu tutaj jak to rozepniemy, to wymieniamy ten odcinek. I zakładamy tak samo jak było. Później tą końcówkę wepniemy tam. No to jest tak naprawdę tyle, bo wszystkie mocowania akurat na tym aucie są. Więc nie trzeba żadnych trytytek zakładać. Jakby ktoś nie miał, to wiadomo, trytytką gdzieś tu się wspomóc czy coś i będzie siedzieć. Założę nową i zobaczymy, czy znikło. Dobra, nowy czujnik zużycia już jest założony. Wszystko ładnie siedzi.
Tam do kostki wchodzi. Wszędzie ładnie się złapało. Zaraz zobaczymy, czy kontrolka zużycia już zniknęła. No niestety wymieniliśmy przód, a się okazało, że z tyłu też był oberwany. Sprawdziłem to po prostu. Odciąłem końcówkę, zrobiłem tutaj na zworkę. No i w aucie nam zniknął. No po prostu teraz muszę kupić do tyłu jeszcze jedną sztukę i wymienić. No wymiana tak samo jak z przodu. Oczywiście tutaj czujnik jest inny, bo jest po prostu różni się długością, więc nie można kupić tego samego, są dwa różne na przód i tył. I po prostu tego też będę tu wymieniał tędy, puszczę tu do tyłu i tam z tyłu do kostki. To tak przelecimy przez samochód i będzie wymienione. Jeszcze pokażę teraz w samochodzie, że faktycznie jak jest zrobiona tutaj ta zworeczka, no to normalnie już się nie świeci ta ikona. Dobra, mamy tam zworkę zrobioną z tyłu, przekręconą stacyjkę. Kontrolka dalej się pali. No, będzie się palić. Trzeba ją skasować. Po prostu przyciskamy hamulec i trzymamy. Trzeba tak trochę podtrzymać. Jeszcze chwilę. Powinno samo zgasnąć. Trzymamy, trzymamy, trzymamy. Zgasło. Tutaj oczywiście ręczny się pali, spuszczony. Jest wykasowany. Ja oczywiście nie wymieniłem teraz tego czujnika z tyłu. Zrobiłem go, tylko skręciłem po prostu. No bo to działa na zasadzie, że przepływa przez niego i tyle. Jeżeli zostanie przerwane, jak klocek się zbliży, no to po prostu nie dochodzi, zapala się kontrolka zużycia. Można zostawić po prostu też taką fuszerę, żeby zostawić to skręcone i sobie pilnować klocków, no ale chcemy, żeby auto po prostu było w dobrym stanie i żeby nie było żadnej fuszery robionej. Aż takiej. No to kupimy ten czujnik, go wymienimy. Nie jest to trudne. Drogie też nie jest. No to tyle z tego filmiku. Mam nadzieję, że komuś się przyda, jak będzie sobie też wymieniał. Dzięki.